Szanowni Państwo, szanowni zgromadzeni, czcigodny księże, są wśród nas też żołnierze Polski Walczącej, kombatanci. Witam wszystkie poczty sztandarowe. Witam wszystkich Państwa, którzy zgromadziliście się dzisiaj, żeby oddać hołd powstańcom warszawskim. Z całego serca dziękuję organizatorom. Witam przede wszystkim młodzież. Zobaczcie, że wśród nas młodzież stanowi większość. To jest przepiękna chwila, kiedy możemy zobaczyć, jak to, co kiedyś, to, co historyczne, to, co dumne i wzniosłe w naszej historii, łączy się z dniem dzisiejszym. Sam fakt waszej obecności, młodzi ludzie, jest już największym hołdem dla tych, którzy zginęli, żebyśmy mogli żyć. Szanowni Państwo, pozwólcie, że w tej chwili y, posłużę się tekstem, który jest fragmentem przemówienia świętej pamięci Lecha Kaczyńskiego, który jest synem, który jest synem powstańca warszawskiego. Jest to fragment przemówienia, które wygłosił w chwili otwarcia Muzeum Powstania Warszawskiego. Ponieważ są to tak piękne słowa, które trudno zastąpić, to prosiłbym, ażebyśmy się w nie wsłuchali. Jest więc Muzeum Powstania Warszawskiego hołdem złożonym wszystkim powstańcom, dowódcom, żołnierzom, cywilom, którzy powstanie wsparli. Jest hołdem za samą decyzję podjęcia walki i jest hołdem za to, jak walczyli, za to, że byli bodajże najlepszymi żołnierzami w tysiącletnich dziejach naszego narodu, za bezprzykładne bohaterstwo w walce, ale także za bojowy kunszt, za upór, za twardość, za gotowość prowadzenia boju do końca. Kto zna naprawdę polską historię, wie, jak często tego brakowało. Jest to muzeum hołdem dla dwustu tysięcy pomordowanych, dla ofiar ludobójczej zbrodni, której dopuścili się Niemcy. Jest to muzeum hołdem dla wszystkich żołnierzy polskiego podziemia walczących na ziemiach Rzeczypospolitej i poza tymi ziemiami. Dla wszystkich, którzy nie cofnęli się przed największym ryzykiem i potrafili sięgnąć po broń w sytuacji, zdawałoby się, beznadziejnej. Jest hołdem szczególnym dla wszystkich żołnierzy akcji Burza, a więc także dla powstańców z Wilna i z tylu innych miejsc, gdzie oddać im hołd tak trudno. Jest to hołd dla tych wszystkich, którzy zginęli w walce w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku i w latach późniejszych. Wszystkich tych, którzy odeszli w ciągu ostatnich sześćdziesięciu lat i dla tych, którzy są z nami dzisiaj. Ale to muzeum powinno być hołdem także dla tego pokolenia, którego nie ma już wśród nas, pokolenia rodziców, wychowawców i dowódców, tych, którzy walczyli, dla tych, którzy ukształtowali pokolenie A K. Pokolenie niezwykłe, wspaniałe, a zarazem jak żadne w naszej historii tragiczne. Niech nikt nie sądzi, że takie pokolenia pojawiają się same. To z niepodległościowego ruchu zrodzonego w końcu dziewiętnastego i na początku dwudziestego wieku, z przykładu, jaki dała niepodległa walka z lat tysiąc dziewięćset czternaście osiemnaście, zrodził się system wartości przekazany kolejnemu pokoleniu drugiej Rzeczypospolitej, przekazany przez tych, którzy w Polskę zawsze wierzyli. To oni stworzyli system wychowawczy, który po wsze czasy powinien być przykładem skutecznej nauki, patriotyzmu, nauki polskości. Powstanie warszawskie nie było przypadkiem. Wydarzenia tej miary nie rodzą się przypadkiem. Największa w czasie drugiej wojny światowej, trwająca dwa miesiące bitwa między wojskami niemieckimi a oddziałami w konspiracji nie byłaby możliwa bez tego szczególnego fenomenu, jakim była zdeterminowana, nie cofająca się przed niczym wola niepodległości. Szanowni Państwo, prezydent Lech Kaczyński wygłosił to przemówienie pierwszego sierpnia dwa tysiące czwartego roku. Myślę, że wszyscy rozumiemy, że są to słowa niezwykle aktualne. I jeszcze raz z serca dziękuję wszystkim za obecność, za udział w uroczystości, która się coraz piękniejsza robi u nas w Ostrołęce. Pamiętajmy o tym, że z Ostrołęki też byli żołnierze, którzy walczyli w Powstaniu Warszawskim, którzy oddali życie w Powstaniu Warszawskim, ponieważ powstanie było dla całego narodu. Dziękuję.